I tyle! Nie! nie! Przepraszam, ale taki jestem! A. Ha! Chyba nic się nie zmieniło. Jak to widzicie? Kartofel. Kartofel? Kartofel, kartofel! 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 kartofel, kartofel. Miło, Darwin, spotkać Ciebie! Wiem, że raz bardzo... Jeśli chcemy coś powiedzieć ci, postaraj się to jakoś znieść, nie wybaczymy tobie, że kroiłeś na kawałki na Zerałeś naszych braci, wciąż i siostry także nieraz Rozniesione, gotowane, podsmażone, grillowane, pozbawione skór i bez oczek też pokrojone równo wzdłuż i posiegane wszędzie Więc skoro cię widzimy dziś przekazać Chcemy ważną treść nie wolno ci tą drogą bez sensu jeść. E, nic ci nie jest? Dosyć! Muszę się z tym uporać. Zamknę się w pokoju, aż to w sobie przezwyciężę. E, panie Smol, zdaje się, że Darwin właśnie poszedł na wagary. Patrzcie tak! ho! Udało się! Udało się! Darwin przestał jeść kartofle! Mm. Wiedziałem, że się ucieszysz, ale żeby zaraz z tego powodu płakać? Nie, o to chodzi rękami i drzwiami. Trzasnąły. O, sorki. Co tam mówiłeś o Darwinie? Poszedł do domu zamknąć się w pokoju, żeby przestać jeść kartofle i nie robić ci przykrości. Jak jest znów przykrości? Nie należy do kartofli, które je się na sołówce. Uważacie, że wszystkie kartofle się je? A, uh, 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 uh. Powiedz nie. Nie. A, muszę pogadać z Darwinem. Wygląda na to, że sytuacja się w końcu wyjaśniła. Chyba nie rozumiesz, co się wydarzyło. Darwin walczy ze to źle? O rety, ale gorąco. Lepiej użyję kremu z filtrem. Pomyłeczka. To nie krem z filtrem, tylko jakiś olejek. Zaraz się cały usmażę. Okej, okay, jeszcze raz. Więc Idaho poszedł do Darwina. Pamiętaj, Darwin próbuje za wszelką cenę Hmm, jeśli będę robił mądrą minę i wolno kiwał głową, to będzie wyglądało, nie słuchał tego, co mówi. Kabal! Co? Zdajesz sobie sprawę, że powiedziałeś to na głos! Szybko, wymyśl jakąś wymówkę! Sypię zól z powodu oblodzenia. Jest jakieś 40 stopni, środek lata. Znów mnie wyleją. Okej, okay, więc tu jest magieta waszej ulicy. Nie miałam czasu dopasować proporcji i Darwin Sara. jest. Nie ma na to czasu. Dotarło do mnie, że Idaho idzie do rządnego kartofli Darwina, a chodzi z kartoflem. Ha, ha. Wulce się zepsuły! Nie! O, mogło być gorzej. Darwin! Darwin! Darwin, Darwin, ja Darwin! tego, otwieraj, otwieraj. O, dzięki.